Trzeba było tego od początku. Takefun.
O!
Wolałabyś z Takefunem niż z Wojtkiem z Vibros.
Tak, bo Takefun mi się wydaje, że jest taki
Jaki? Co to znaczy?
Nasty.
Co znaczy nasty?
Nie mogę ci powiedzieć tutaj na live'ie.
Możesz.
Wydaje mi się, że on na przykład, Że on takie kinki, takie rzeczy, takie wiecie, zboczone lubi, takie.
Wszystko kurwa gadamy tu.
Co?
Tak mi się wydaje.
A Wojtek grzeczny w łóżku.
Tak mi się wydaje, że on jest taki poukładany, taki grzeczny.
Kurwa Fagata! Wszystkie dziewczyny uważają, że to jest najlepsze 30 sekund ich życia. No zgadłaś, no. Naprawdę, ale ma rację. Jezu, idę jej napisać na Twitterze, że jej kibicuję. Fagata, kibicuje Fagacie. Super jest. O, takie napiszę. Ale mi PR seksualny zrobiła. Teraz będą wicki do mnie pisać. Jestem nasty, widzowie. Jestem nasty. Uwaga, uwaga. No nie wiem, co znaczy.
Nasty.
Znaczy paskudny. <laughs>
Paskudny.